W tym pokoju znajduje się mega rzecz. Nie Kermit? Ty nara. Ale to jest żywa rzecz. Ciekawe, czy poznacie to po tym. Albo po piesku. To jest mój piesek nowy. Dostałem go dzisiaj. Bardzo marzyłem o nim. Bardzo jestem szczęśliwy. Zobaczcie, pokaż tu. Tu mordeczkę malutka. Jaka słodka, jaka słodka. Jeszcze się boi, bo jest malutka. No dokładnie nie wiem, ile ma latek, ale jest słodziutko, tylko już się wyprzykaliśmy tam, gdzie ma robić swoje prywatne rzeczy, intymne. A to już taka słodka sobie leży, śpi. Kochana Jezu, jaka słodka. Suchy nosek i mokry nosek. Hiii. A to jej przytulanka. Cześć, kocham. Jest bardzo fajna. Ja jej zazdroszczę takiego posłanka, naprawdę. Ja jej zazdroszczę. Ja też bym chciał tak sobie opatulić się. No co? Chciałem was tylko poinformować, że mam pieseczka słodkiego. No i to tyle. Co z rokiem będzie dorastać i mi się to podoba. No co powiedzieć? Pa! Powiedz im pa. Okej. Pa!